Jesteśmy świadkami bezmięsnych taco. Nie, hola. Nie wiem, czy dobrze widać, ale za mną jest flaga Polski. Znaleźliśmy piekarnię polską w San Luis Potosi, prowadzoną przez Polaka. I dla każdego, kto chciałby spróbować polskiego chleba czy lub innych europejskich wypieków, polecam. <laughs> Właśnie znajdujemy się przed budynkiem dawnego więzienia, gdzie dzisiaj mieści się Muzeum Sztuki. Są różne wystawy, można zobaczyć. Także sprawdzimy, co jest tam w środku. Oryginalne drzwi jednej z celi ze środka budynku, które było wcześniej więzieniem. Dawna wieża do obserwowania więźniów z wysokości. A dzisiaj w tym budynku oprócz wystaw artystów znajdują się również sale, gdzie odbywają się zajęcia. Jest też biblioteka, widziałem. Oczywiście również jakieś sklepy z pamiątkami. Więzienie to zostało oficjalnie otwarte w 1904 roku. Przez długi czas ono pełniło właśnie tą funkcję. W XXI wieku na początku, bodajże w 2008 roku, powstał plan, by przerobić to miejsce na muzeum, które właśnie tutaj się teraz znajduje.
Muzeum to nazwane jest imieniem Leonory Carrington, artystki, która z pochodzenia była Brytyjką, aczkolwiek większość swego życia właśnie poświęciła tutaj w Meksyku. I również taka ciekawostka, bo będziemy się wybierać do Xilitli. Jest to miejsce, w którym znajduje się ogród surrealistyczny kolejnego brytyjskiego artysty, Edwarda Jamesa, o ile pamiętam. I właśnie wiem, że on przyjaźnił się też z tą Leonorą i dzięki właśnie wspólnej współpracy, dzięki temu powstał tam ten surrealistyczny ogród, do którego będziemy się wybierać niebawem. Centrum miasta San Luis Potosi, za mną widać monument. Się znajdujemy, nazywa się Guadalupe. Powstał on w XVII wieku i jest jednym z najdłuższych bulwarów w Ameryce. Pod ziemią znajduje się akwedukt, który właśnie dostarcza wodę do fontanny, którą zaraz wam tutaj pokażę. Jest to fontanna, nazywa się Agua de Caja. A teraz garść informacji o mieście San Luis Potosi. Zostało założone pod koniec XVI wieku. Jest znane z tego, że jest tutaj dużo złóż naturalnych, między innymi złoto i srebro. Także właśnie przez to to miasto bardzo dobrze prosperuje po dzień dzisiejszy. I za mną kolejna, jedna z wielu tutaj wieży, kościołów, jest ich bardzo dużo. Oczywiście pozostałość po hiszpańskiej kolonizacji tutaj w tym kraju. Konsekwencją właśnie tutaj posiadania takich złóż jest też eksploatacja terenów i żeby wydobyć właśnie takie złoża, trzeba też czasem coś wysadzić. Także niestety ma to właśnie konsekwencje w postaci, że potem te tereny na przestrzeni lat zmieniają się i nie jest to jakby najlepsze dla środowiska właśnie. Tutaj właśnie znajduje się jedno ze starych kin w Meksyku.
Tablica upamiętniająca założyciela miasta Los Fundadores de San Luis Minas de Potosí, 1592, 3 listopada. Założyciel nazywa się Miguel Caldera. Dziś 30 kwietnia, czyli Dzień Dziecka w Meksyku. U nas jest to 1 czerwca, ale myślę, że każdy dzień jest dobry, by celebrować. Właśnie dojechaliśmy do zbiornika wody, który był na mapie zaznaczony. I teoretycznie jest tutaj, aczkolwiek wody jest bardzo mało. <laughs> I teraz się zastanawiam właśnie, czy jest to spowodowane zmianami klimatycznymi, jakąś suszą, czy też miasto jakoś w inny sposób wykorzystuje tą wodę. Myślę, że w każdym mieście takie miejsce byłoby zbawieniem, szczególnie jeśli <laughs> klimat jest przez cały rok jest ciepły lub bardzo, bardzo ciepły, wręcz gorący. No niestety woda gdzieś wyparowała, a jak to się stało, tego już nie wiem. Właśnie spotkaliśmy dwie dziewczyny, które chciały od nas pożyczyć piłkę, a wyszło tak, że graliśmy w końcu razem, 4 osoby, i okazało się, że dziewczyny, które grają właśnie codziennie od kilku lat, w sumie małego, w piłkę, więc dały nam tutaj niezły wycisk. <laughs> No i tajemnica tego zbiornika wodnego, czemu nie ma właśnie wody. Okazało się, że przez 3 lata praktycznie w ogóle tu deszczu nie było. Jeśli już był, to taki bardzo maleńki, tudzież właśnie dlatego przez te takie upały tej wody ubyło. Wow.
Kurde almighty. 15 po siódmej właśnie jesteśmy prawie na miejscu. Medialuna. Jest to jezioro naturalne obok miejscowości Rio Verde. Także zmierzamy bardzo wcześnie tam, ponieważ otwarte jest tylko od 8 bodajże, czy 9, już teraz nie pamiętam, i tak będziemy musieli poczekać do godziny 18. No wiadomo z jakich powodów, są ograniczenia. Także i ponoć kolejka jest ostatnio właśnie bardzo długa, więc ludzie przyjeżdżają tu bardzo wcześnie. Bo ponoć jest 1500 osób tylko wpuszczanych jako pierwszych, więc kto pierwszy, ten lepszy. A tak na marginesie to miejsce tak naprawdę nie było wcale planowane przez nas, żeby tu zajechać, ale widzieliśmy wcześniej znaki po drodze i stwierdziliśmy, że jednak zostaniemy, szczególnie właśnie, że jechaliśmy w nocy i tak musieliśmy odpocząć, więc z rana teraz kąpiel w takim jeziorze. Ach, oczywiście, ile będzie otwarte, mam nadzieję. Właśnie dojechaliśmy, okazało się, że jesteśmy trzeci w kolejce. Jak widać, tylko dwa auta przed nami. I co najlepsze, właśnie już ludzie czekają tutaj, którzy serwują kawę i chyba jakieś pieczywo, którzy są właśnie tam, w tym samochodzie. Woda jest tutaj bardzo spokojna. Myślę, że to jest idealne miejsce na naukę pływania. Także są tutaj też właśnie całe rodziny z dziećmi. Ludzie rozbijają namioty, także można tutaj właśnie spokojnie przyjechać z namiotem i cieszyć się tutaj naturą. Oprócz wody tutaj oczywiście są różnego rodzaju zwierzęta, które żyją sobie na wolności, takie jak na przykład żółwie, które pływają w wodzie, aczkolwiek ciężko mi tą kamerą je złapać teraz, żeby przybliżyć. Są też różnego rodzaju ptaki, Nazw niestety nie znam, będę musiał po prostu się zaczerpnąć te informacji w internecie gdzieś. Co mi się podoba w tym miejscu, to to, że jest dosyć tutaj czysto, nie ma dużo śmieci, jest jakby pilnowany właśnie porządek, jeśli chodzi o to, bo w niektórych miejscach dotychczas właśnie był trochę problem z tym i tak naprawdę gdzieś ludność miejscowa w takich naturalnych miejscach musiała po prostu przychodzić, tam przychodziła i sprzątała po prostu po ludziach, którzy zostawiali papierki, mimo że nawet były kosze, nie wyrzucali, a po prostu jest dbane o to, żeby po prostu zachować dla następnych pokoleń. Jakby kogoś interesowało, ile kosztuje wejściówka tutaj, to na dzień dzisiejszy, czyli 1 maja 2021 roku kosztuje ona 100 peso od osoby i myślę, że jak najbardziej warto. Zaprezentuję właśnie frijoles i nopalitos. I tak jak właśnie spytałem się pani tutaj, to powiedziała, że jest wszystko na tłuszczu, na oleju roślinnym, nie jest to zwierzęce, więc jeżeli ktoś po prostu nie je mięsa, a boi się, że nie będzie mógł zjeść, to po prostu niech zacznie pytać, a na pewno znajdzie miejsce, w którym będzie mógł też zjeść. Zmierzamy właśnie do Tamul, do wodospadu. Jedziemy z Ciudad Valles. Zboczyliśmy już troszeczkę z autostrady, jechaliśmy oczywiście autostradą darmową, można zaoszczędzić właśnie i chyba jest też tak naprawdę szybciej, ale w każdym razie wybraliśmy tą drogę i jedziemy tutaj przez małe wioski. Jest naprawdę bardzo zielono, jest kolorowo, jest też dużo owoców różnych, na przykład mango do tej pory widziałem często. Naprawdę jestem zaskoczony, jestem mile zaskoczony, będąc do tej pory na południu Meksyku, zwiedzając południe Meksyku, a widząc teraz też, że jest różnorodność właśnie tutaj krajobrazów i miejsc na północy Meksyku. A mówię to i nagrywam po to, żeby właśnie pokazać, że nie tylko na południu Meksyku są miejsca warte uwagi, ale również na północy. Według mnie północ Meksyku jest bardzo pomijana, jeśli chodzi o turystykę. Ta roślinność i tereny przypominają mi coś pomiędzy stanem Chiapas a Yucatanem, ogólnie półwyspem Yucatan. Jest to dosyć egzotycznie, ale również jest i górzyście. Także coś pomiędzy tym można znaleźć to właśnie na północy w stanie San Luis Potosi w regionie Huasteca.
Of the sugarcane fields.
Koniec końców dojechaliśmy do Tamul, do wodospadu. Jesteśmy tuż, tuż obok. Okazało się, że niestety wodospad jest wyschnięty, nie ma w nim wody. A jesteśmy tu w wiosce Tamchachin, przy tej rzece, która biegnie wzdłuż właśnie, wzdłuż wodospadu, czy obok wodospadu. A w każdym razie postanowiliśmy, że przejdziemy tutaj pochillujemy troszeczkę, zanim ruszymy w dalszą drogę do Xilitli. Na południe będzie jakoś kilkadziesiąt kilometrów stąd, może tak półtora, dwie godziny z tego miejsca. Tu jest kolejna mapa regionu, właśnie dokładnie tego tutaj. Z tego miejsca właśnie chciałem polecić, by wybierać drogi boczne bądź autostrady, które są darmowe, bo tak naprawdę nie są one jakoś znacząco różniące się od tych autostrad płatnych. Może z wyjątkiem, że jest więcej miejsc, by się zatrzymać po prostu, ale widoki i przejazd przez te wszystkie małe wioski, te małe pueblito jest naprawdę niesamowity i tego nie można kupić. Dzień dobry, dzień dobry. Zatem ruszamy już do miejsca i właśnie kupiliśmy bilety. Okazało się, że trzeba brać przewodnika ze sobą, jest to wymagane teraz. Można wejść tylko i wyłącznie w grupach, a czas pobytu jest to godzina i 30 minut. No cóż, jak się nie ma tego, co się lubi, to trzeba lubić to, co się ma. Zaraz będziemy właśnie zmierzać do wejścia, do ogrodu. Jak widać za mną i wokół mnie jest to jak w dżungli niemalże. Ogród, do którego zmierzamy, ma 32 hektary, około 32 hektary właśnie powierzchni, gdzie znajdują się wodospady. Ogólnie ten ogród nazywa się Las Pozas, czyli na tłumaczenie na polski to będzie baseny. Tutaj właśnie mapa całego miejsca. Okej, właśnie z tego, co dowiedzieliśmy się, co przewodnik powiedział, budowla została wybudowana po II wojnie światowej.
Z tego, co się dowiedzieliśmy właśnie, budowa zajęła około 10 lat i kamienie, które zostały tutaj użyte, te duże zostały sprowadzone z różnych części Meksyku, te mniejsze są stąd z okolicy właśnie. Właśnie zwiedzamy wnętrze. Jest tu trochę pusto, aczkolwiek wciąż, wciąż ładnie. Jest tutaj bogata różnorodność kwiatów i roślin, a z tego powodu, że właśnie rośliny były sprowadzane z różnych miejsc świata. Również zwierzęta też były egzotyczne właśnie dla tego miejsca. Ciekawostka teraz tutaj, Edward James, założyciel tego ogrodu, był nazywany Gringo Loco, aczkolwiek <laughs> tu właśnie nam przewodnik powiedział, że nie lubi tego określenia, ponieważ był z Europy, a dokładnie z Anglii, a Anglia jest częścią Europy i gringo jest określeniem tylko dla ludzi ze Stanów Zjednoczonych. O tych schodach mówią, że to schody do nieba. Zobaczymy, gdzie nas doprowadzą. <laughs>
Por favor, colóquenselo correctamente. Y vamos. Aunque también podría ser una referencia al Nautilus, que es muy variado, ya que el original es como el carril de Galicia.
A przed nami jeden z wodospadów tutaj w Las Pozas. <laughs> Półtora godziny, które tu mamy właśnie, mi się wydaje, że już jest prawie wykorzystane, a przynajmniej jest bardzo blisko. A chciałoby się zostać jeszcze tutaj więcej, naprawdę.
Gdzie były trzymane zwierzęta, a konkretnie oceloty. Ja osobiście jestem przeciwnikiem trzymania zwierząt w klatkach. Uważam, że powinny one być na wolności, a z pewnością nie w miejscu, gdzie po prostu to miejsce jest jakby zbyt ciasne, żeby mogły swobodnie się poruszać i czuć dobrze. No i zmierzamy właśnie prawie do końca wycieczki. Początki tej miejscowości sięgają XVI wieku i chyba dzięki położeniu geograficznemu tutaj właśnie w górach mogły zachować się kultury Huasteca i Nahuatl. Dzięki temu właśnie, takiemu położeniu, jak właśnie za mną widać. Miejscowość ta również słynie z uprawy kawy, jak i cytrusów, które właśnie tak już po drodze widzieliśmy. Było ich naprawdę bardzo dużo w tej okolicy właśnie. A tutaj właśnie zbiór masek z całego Meksyku.
Respecto a la música de la en esta parte del territorio en esta zona de aquí. Nosotros teníamos hasta antes de la pandemia más o menos como 5 años, 6. De la Huasteca Potosina, los pueblos huastecos están hacia abajo en sus lados.
Recykling. Troszkę wiedzy na temat lokalnej kultury. Mała przechadzka po głównym placu i centrum. Byliśmy właśnie w Muzeum Masek. Ale też jest fajne to, że nie tylko maski tam są, również inne rękodzieła się znajdują oraz książka z album w sumie ze starymi fotografiami miasta sprzed 100 lat bądź więcej. Dla ludzi, którzy lubią adrenalinę i sporty ekstremalne, jest to też fajne miejsce Adventureland. Można przejechać się na tyrolce, jest też opcja tyrolki z rowerem. Także myślę, że byłoby to super być zawieszonym tak w przestrzeni, na wysokości. Także adrenalina na pewno Dało sobie znać. A tymczasem kończymy tą małą podróż tutaj w Xilitli. Zaliczyliśmy ten ogród surrealistyczny, jest naprawdę wart polecenia, mimo że tylko zobaczyliśmy może 1/4, 1/5 tego. Aczkolwiek przyszłym razem myślę, że zobaczymy troszkę więcej, a tymczasem zmierzamy w stronę Tamaulipas i w stronę Aldamy do Cenotes.